Witajcie kochani po bardzo, bardzo długiej nieobecności. Niestety nie było mnie przez bardzo długi czas. Dużo rzeczy się na to złożyło. Ci, co znają mnie prywatnie, wiedzą, że było tego bez liku. No i wróciłam nareszcie z wakacji, które też się do tego przyczyniły, że nie byłam z wami obecna. Jednak 3 tygodnie na wakacjach, 2 tygodnie wyjazdów z pracy. No i wszystko się to tak złożyło, że niestety uciekłam, ale postaram się teraz coraz więcej tych filmików nagrywać, bo to, że sezon się kończy, wcale nie oznacza tego, że my nie będziemy nic w tym okresie robić, bo jest bardzo dużo rzeczy, które w tym czasie można poogarniać. A teraz okres jesieni to bardzo ważny okres, który będzie powodował, że będziemy sobie już to stanowiska w naszych rabatach, na naszych grządkach przygotowywać na następny sezon, ale będziemy również robić jeszcze przed przymrozkami pierwsze wysiewy, które będziemy sobie później na wiosnę obserwować, czy ładnie kiełkują, czy udało się, że przezimowały. Pokażę Wam, jak wygląda mój ogród po mojej nieobecności, prawie 5-tygodniowej. Wzięłam się ostro za pielenie, za czyszczenie wszystkich rabat. Jak zobaczycie, tu nie widać już nic, wszystko jest totalnie, totalnie zapuszczone. Nasturcja w ogóle gdzieś wrosła w te wszystkie poziomki. Tu już są rabaty, które zostały wypielone. Muszę się wziąć za przetrzebienie tej cebuli, wyszczotkuję ją porządnie. Wszędzie są chwasty, wszędzie już leżą te chwasty porozrzucane. To już są popielone grządki, w których miałam czosnek. Kapusty czekają, aż w końcu je zetnę i będę kisiła do moich beczek. Pierwsze rabaty w ogóle nie są ogarnięte, leży tu już gdzieś wąż ogrodowy, co jest dobre, ostatnio dość mocno popadało, więc fajnie się naprawdę w tej ziemi pracuje, więc będziemy mieli na pewno nad czym pracować. Kapusty w tym roku, te kamienne głowy wyszły fenomenalne, zobaczcie, jakie one są wielkie, tak na podstawie, o, próbuję przegibacić, o, <laughs> tu jest moja dłoń przy tej kapuście, więc widzicie, że jest ona olbrzymia. Szpinak malabarski żyje swoim życiem, bazylia szaleje, buraczki są do wyciągnięcia, więc też się będę musiała za to wziąć. Wyczyścić będę musiała tą fasolkę w tym miejscu, bo też fasola robi co chce, w chwili obecnej już zaschła. Dynie pozbierałam już, te, które były do zbioru, cukinie jeszcze zostały jakieś niedobitki, też już będę wyrywała powoli te wszystkie rzeczy. Natomiast jak Wam pokażę rabatę z poziomkami, jaka jest różnica. Tu mamy rabatę, która nie widziała mnie od 5 tygodni. Ta również mnie nie widziała od 5 tygodni. Jak widać, mniszek przepięknie się rozrósł, a tu są rabaty, które przed sekundą wypieliłam, więc widać, że coś na nich jest. Będziemy to ścinać wszystko. Jak ja obcinam i przygotowuję rabaty z poziomkami, nagram Wam w kolejnym filmie, bo to już jest ten czas, że możemy poziomki i truskawki ogarniać. Jeszcze w ogóle tu się jakaś nasiała werbena patagońska, o której pojęcia nie miałam, ale to musiało być dłuższe zaniedbanie, bo nie oszukujmy się, werbena nie wyrosła w ciągu 5 tygodni. Więc już zaczynamy też wyciągać cebulę mieczyków. Wyciągłam część. Tu jest w ogóle tragedia, jak zobaczycie. O, Wszędzie trawy, wszędzie po prostu ugór totalny. To jest część rzeczy, które właśnie zostały z wyciągania mieczyków. Jeszcze mieczyków mam pełno na drugiej rabacie, więc też o tym nakręcę filmik, pokażę Wam, jak ja je przechowuję. Rabata ziołowa, jak widać, też żyje swoim życiem. Tu już po prostu się cuda dzieją. Poziomki kolejne. To były poziomki w ogóle te, co kupiłam i te, co wysiewałam. Tam mamy te poziomki, co wysiewałam i to jest ta odmiana żółta Yellow Wonder. A to były poziomki, które kupiłam od pewnego pana na Allegro i też miały być Yellow Wonder i powiem Wam, że wcale nie są żadne Yellow Wonder. Są takie poziomki w ogóle rozłogowe, które puszczają potworne ilości takich pędów. Ciągną się, jak widzicie, o, po ziemi. Mają małe owoce, niespecjalne, więc na pewno będziemy wysiewać poziomki. Moje bakłażany, white eggi, zobaczcie, jakie piękne. Też nie mam czasu ich zebrać, na razie leżą. Pomidory już wyrzucamy wszystko, już lecą kije. W tym roku nie było zarazy ziemniaczanej, to pozasuszane, to po prostu już na skutek też niskich temperatur zaczynają obumierać. U nas już były 2 stopnie nawet. Jeszcze te zielone pomidorki zostawiam, bo ja, jak widzicie, ogarniam sobie je do końca. Jeżeli dojrzeją, to dojrzeją, jeżeli nie, to w odpowiednim okresie jeszcze je zbierzemy, ale jest dużo tych pomidorów wbrew pozorom. Pomimo że to nie wygląda jakoś tu fenomenalnie, już część krzaków wyfrunęła, to i tak jeszcze te pomidorki cały czas dojrzewają. Zarazy ziemniaczanej w tym roku nie było w tunelach. W gruncie zjadła mi wszystko, a tu chyba się wydarzyła największa tragedia. Jednak w tym okresie, kiedy nas nie było, były bardzo intensywne deszcze. No i niestety mój tunel padł. A więc będę robiła z tego tunelu, co mi w zeszłym roku połamało, dosztukuję sobie po prostu te rzeczy, jakoś to się przespawa. No jak widzicie, tragedii wielkiej nie ma, ale generalnie parę rurek ucierpiało. No i oczywiście folia jest cała stargana. Nie wiem, jaką alternatywę dla tego wynaleźć, natomiast pokażę Wam moją dumę i chwałę tego roku, jak co roku papryki. Papryki, potworne ilości papryk. Tu jest okrasny dzwonek. One się w ogóle powywracały wszystkie, chyba pod naporem owoców. Zobaczcie, ile ja mam habanero. Tego habanero po prostu jest nieprzebrana ilość. Ten właśnie okrasny dzwonek, fantastyczny też ostre papryki. Tam są jeszcze szpiczaste, ale one są słodkie znowu. Tam w ogóle papryka kwitnie. Ja część papryk w tym roku testowo będę chciała sobie powyrywać i wsadzić do donic, zabrać je ze sobą po prostu do domu. I na przykład wybiorę sobie taką piękną paprykę. To jest odmiana korbaci, więc te takie bardzo długie.
Papryki i będę chciała sobie ją przetrzymać do następnego sezonu, a następny sezon wysadzić do tunelu. Więc kochani, ja mam roboty tyle co niemiara. Pochwalcie się, jak wasze uprawy, czy już też kończycie sezon, czy zbieracie owoce, warzywa już z ogródka, czy jeszcze czekacie, bo u nas coraz gorsze temperatury się zapowiadają. W poniedziałek ma być również 2 stopnie w nocy. Obawiam się, że przy gruncie może niestety ta temperatura pójść jeszcze bardziej w dół, więc za papryki muszę się zabrać w trybie superpilnym. Pozbieram sobie nasionka, jak pozyskuję nasiona z pomidorów, papryk, również Wam nakręcę filmiki. Obiecuję teraz rzetelnie, sumiennie nagrywać wszystko. No i oczywiście, kochani, będziemy kończyć ten sezon i przygotowywać wszystko do nowego sezonu. A co będę robiła, to śledźcie na naszym kanale. Także pozdrawiam Was gorąco. Cieszę się, że mogłam do Was wrócić. Brakowało mi tego i nie mogę w tej kwestii ewidentnie skłamać. Także życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i pięknych, dużych zbiorów. Całusy, pa pa!